Baśń z Birmy. A Folktale from Burma. O uczynnym farmerze. The Giving Farmer. Pewnej nocy wielki głaz zleciał z małego wzgórza na środek ścieżki. One day a big rock fell down from a small hill into the middle of a track. Następnego dnia, podczas gdy jakiś wieśniak jechał swoim wozem zaprzężonym w byki, zobaczył ten wielki głaz, który blokuje sam środek drogi. The next day, while a villager was driving his bull cart, he saw the large rock blocking the middle of the track. Dlaczego nikt nie weźmie tego kamienia z tej, z tej drogi? Ale ludzie są leniwi tutaj, powiedział wieśniak. Why does not anyone move this rock from the track? People are so lazy around here, said the villager. I pojechał dalej swoim wozem zaprzężonym w byki obok tego głazu, ale ta ścieżka była tak wąska, że ten byk się podrapał i zranił o głaz. He drove his bull cart past the rock, but the track was so narrow that the bull was scratched and hurt. Następnego dnia cała grupa podróżników jechała swoimi wozami zaprzężonymi w woły i końmi przez tę ścieżkę.
The next day, a group of travelers came driving their bull carts and horses to that track. Kiedy zobaczyli ten wielki kamień na środku swojej drogi, zaczęli narzekać. When they saw the large rock in the middle of the path, they complained. No patrzcie, no, no nikt nie przesunie tego głazu z tej ścieżki. Ale ci ludzie są tacy leniwi tutaj. Why does not anyone move this rock from the track? People are so lazy here. I grupa podróżników przejechała obok tego kamienia, tego głazu, ale to przejście było takie wąskie, że jedna z ich, że jeden z ich wozów niestety się przewrócił. The group of travelers drove past the rock, but the track was so narrow that one of their bull carts was overturned. Miesiąc później wieśniak z pobliskiej wioski jechał swoim wozem zaprzężonym w byka. One month later, a farmer from a nearby village was driving his bull cart. Zobaczył ten wielki głaz na środku drogi. He saw the large rock in the middle of the track. Och, popatrzcie tylko na ten wielki kamień na środku drogi. Oh, look at this large rock in the middle of the track. Musiał spowodować wiele szkód wszystkim przejezdnym, pomyślał farmer. It must have caused a lot of damage to the travelers, thought the farmer. I zeskoczył ze swego wozu i próbował przesunąć, usunąć jakoś ten kamień. He jumped out of the bull cart and tried to remove the rock. To było bardzo trudne. Bardzo się mocował, żeby go przesunąć, bo ten głaz był tam już od dłuższego czasu. It was hard to remove the rock, as it had been there for a long time. I pchał, I pchał. He pushed and pushed.
W końcu udało się. Finally he was successful. Kiedy usunął ten głaz, znalazł pod spodem drewnianą skrzynkę w tym samym miejscu, pod głazem. When he, the rock was removed, he found a wooden box in its place. A co to pudło tu robi? Zaczął się zastanawiać. Oh, what is this box doing here? Wondered the farmer. Otworzył je i znalazł pełno drogocennych klejnotów. He opened it and found it full of jewels. To pudło jest tak drogocenne i wiele warte. This box is so valuable and precious. Hmm. Pewnie niegdyś do kogoś należało. It must have belonged to someone. Muszę to zgłosić królowi. I must report this to the king, pomyślał farmer. Thought the farmer.
သုံးလုံးငယ်ချီ တုံးနေပြီရွှေစီစာရောင်ကိုညကြော
Kiedy znalazł się przed obliczem króla, pokazał pudło. Once he was in front of the king, he presented the box. Wasza wysokość, znalazłem to drogocenne pudło pod wielkim głazem na środku ścieżki. Your Majesty, I found this precious box under a huge rock in the middle of the track. Więc y, przychodzę zgłosić je do ciebie, panie. So I present it to you here. Król spojrzał na wieśniaka i uśmiechnął się. The king looked at the farmer and smiled. No w końcu! W końcu cię odnalazłem! Finally, I have found you! Człowieka o troskliwej duszy. The person with a caring spirit, rzekł król, said the king. To ja położyłem to pudło pod głazem jako nagrodę dla kogoś takiego jak ty. I put the box there under the rock as a reward for someone like you.
To tobie należy się nagroda, ponieważ ty troszczysz się o innych i jesteś uczciwy. To pudło należy do ciebie, rzekł król. You deserve the reward because you care for others and you are honest. The box is yours, said the king. Od tamtej pory farmer był znany i szanowany w całym królestwie z racji swego troskliwego ducha wobec innych ludzi. Since then, the farmer was known and respected in the kingdom for his caring spirit towards other people.
ချိန်ခါလေးချိန်ခါလေးချိန်ခါဟုတ်ပဲရွာခွဲဆွေလိုဆွေရွာနေလိုနေ
Bye!